Nazywam się Andrzej Pogudz i zajmuję się kulturą w Zamościu. Kultura to część mojego życia i nie wyobrażam sobie tak naprawdę, że nie ma sztuki, nie ma kultury w tym, co mnie otacza. Tak naprawdę z jednej strony ja zajmuję się animowaniem kultury. Duża część tych moich działań jest skierowana na rzecz młodzieży, na rzecz dzieciaków. To im poświęcam czas jako wolontariusz. Z jednej strony prowadząc Młodzieżową Pracownię Fotografii Negatyw, która istnieje przy Spółdzielni Mieszkaniowej imienia Jana Zamoyskiego, a z drugiej strony to także działalność na rzecz osób dorosłych, którą w dużej mierze realizuję w ramach, w ramach Zamojskiego Towarzystwa Fotograficznego. To wystawy, to organizacja festiwali, kursów, to różnego rodzaju inne działania. I oczywiście nie byłoby tych działań, gdyby też nie było tam ludzi, którzy ze mną współpracują. I jeszcze jedna część. Jedna część to właśnie działania artystyczne, czyli moje realizacje artystyczne, które zmierzają do prezentowania projektów fotograficznych. I to stanowi również ważny element tego, czym jest dla mnie kultura. Początek mojego spotkania z kulturą to zajęcia fotograficzne w Młodzieżowym Domu Kultury. Ja mam głębokie przeświadczenie, że gdyby nie tego typu instytucje, to nasze życie byłoby uboższe, bo nie byłoby młodych ludzi, którzy mogliby realizować swoje pasje. Ja byłem jednym z takich osób. Trafiłem do pracowni fotograficznej Młodzieżowego Domu Kultury. Miałem bardzo blisko, bo tak naprawdę trzydzieści metrów dzieliło mnie od mojego miejsca zamieszkania i tutaj spędzałem swój czas. No skądinąd dzisiejsze nasze spotkanie i nagranie też jest w tej pracowni, bo ja prowadzę tutaj zajęcia, teraz jestem instruktorem i to były początki, początki fotograficzne. Również ważną rzeczą dla mnie były spotkania z instruktorami w Zamojskim Domu Kultury. Tam moje początki literackie konsultowałem z panią Bożeną Fornek, która jest organizatorem między innymi różnych ważnych wydarzeń, między innymi ulicy Poetyckiej. No i tam <laughs> mogłem spotkać także innych twórców, innych animatorów, między innymi Darka Łukasika, który zaprosił mnie do pokazania wystawy. I to były takie początki młodzieżowe, początki dziecięce, bym powiedział, no a później studia w Krakowie, które również bardzo, bardzo dużo mi dały, ponieważ sam Kraków to niezwykłe miejsce. Miejsce przepojone kulturą i tak naprawdę Kraków mnie ukształtował w takim, w taki sposób dojrzały. Kiedy wróciłem do Zamościa, zacząłem pracować jako instruktor Młodzieżowego Domu Kultury. Byłem instruktorem fotografii i dziennikarstwa. Następnie były też działania, które realizowałem w ramach edukacji szkolnej, ponieważ jestem nauczycielem, obecnie pracuję w drugim liceum ogólnokształcącym, w którym również prowadzę zajęcia fotograficzne oraz galerię fotograficzną. I tak naprawdę zawsze każda placówka edukacyjna, każda szkoła, do której trafiałem, stawała się miejscem, gdzie animowałem różnego typu działania artystyczne. Czyli łączyłem z jednej strony pracę w szkołach z pracą w Młodzieżowym Domu Kultury. Później miałem możliwość pracy w Zamojskim Domu Kultury i tam miałem zaszczyt kierować przez krótki okres czasu tą placówką. Niezwykli ludzie, niezwykła instytucja i to było kolejne doświadczenie. Kolejne doświadczenie, które również przekłada się na to, co dzisiaj robię. Obecnie to, co robię, skupia się na działaniach w ramach Zamojskiego Towarzystwa Fotograficznego i tak naprawdę te działania nie byłyby możliwe, gdyby nieliczne grono osób zaangażowanych, z którym mi realizuję te działania. I także serdecznie wszystkich ich pozdrawiam. Co my tam robimy? No mamy dwie galerie, Galerię Fotografii Ratusz, w której pokazujemy projekty z całego świata, uznanych twórców, znanych twórców i dzięki temu jesteśmy rozpoznawalni już w całej Polsce. Współpracujemy z różnymi instytucjami kulturalnymi. Druga nasza galeria to Galeria Stylowy, ale również jesteśmy organizatorami Biennale Fotografii Zabytki. Robimy kursy dla dorosłych, czy choćby Międzynarodowy Festiwal Fotografii Wschodnia. Te nasze inicjatywy to nasz wkład w kulturę miasta światowego dziedzictwa, jakim jest Zamość. Uważamy, że dzięki temu nasza oferta przyczynia się do rozwoju naszego miasta. I ja się cieszę, że mogę przekładać się do tego i przyczyniać do tego, że właśnie takie rzeczy możemy prezentować zarówno naszym mieszkańcom, zarówno także turystom, no i także Dzięki temu promować Zamość i nas samych, bo my także pokazujemy pracę w tych miejscach. I to jest obecnie jedna z takich bardziej głównych rzeczy, którą się zajmuję, czyli oprócz edukacji kulturalnej, animacji kulturalnej, to także działalność w stowarzyszeniu. Uważam, że stowarzyszenia dzisiaj odgrywają bardzo ważną rolę i mogą przyczyniać się w sposób znaczący do rozwoju kulturalnego. Moim zdaniem istnieje, bo z jednej strony teoretycy definiują zarówno kulturę niską, kulturę popularną i kulturę wysoką. Znajdziemy to i w podręcznikach, i w różnego rodzaju rozprawach na ten temat. Jakie jest moje zdanie? No ja uważam, że z jednej strony kultura popularna, kultura ta niska, nie wymaga przygotowania społecznego do jej odbioru. Dostrzegam z jednej strony pozytywne elementy, czyli takie, że niejednokrotnie jest ona jedynym elementem, który pozwala na spotkanie z tą kulturą dużej rzeszy odbiorców. Ale dostrzegam też wielkie mankamenty. Jeżeli kultura popularna będzie przeważała, będzie dominowała nad kulturą wysoką i będzie jedynym źródłem dostępu, rozrywki dla odbiorcy, to może doprowadzić do sytuacji, w której będą wykształcone mody, sposoby zachowań, style, niekoniecznie takie, jakich oczekujemy. Kultura wysoka wymaga myślenia, wymaga refleksji, często jest nierentowna, często jest taka, że trzeba na niej dopłacać, ale to nie znaczy, że należy ją zaniedbywać. Wręcz przeciwnie, uważam, że powinna ona być doceniana i finansowana. Tylko kultura wysoka daje możliwość refleksji, rozważań, możliwość zastanawiania się, ale także dyskusji. Powoduje, że pojawiają się różnego typu rozprawy i zachowania ludzkie, szczególnie ważne dla społeczeństwa obywatelskiego. Dlatego szczególnie w, świat, w mieście Światowego Dziedzictwa Kultury powinno być jak najwięcej wydarzeń o takim charakterze. Dla mnie kultura wysoka jest kulturą, którą możemy również kształtować przez wymiar edukacyjny. Mi się marzy ciągle, że w Zamościu powstanie program edukacyjny, który będzie łączył edukację szkolną z działalnością instytucji kultury.
Program dla edukacji kulturalnej w mieście Światowego Dziedzictwa Kultury. Dzięki takiej współpracy wykształcilibyśmy młodego odbiorcę, świadomego odbiorcę, jak również świadomego twórcę. Jeżeli kiedyś taka inicjatywa zostanie zrealizowana, myślę, że będziemy pewnym prekursorem takich działań, ale także wykształcimy ludzi, którzy z wielką ochotą będą uczestniczyli i realizowali działania w kulturze wyższej. No, inspiruje mnie życie. To wszystko, co się dzieje wokół nas, jest tak interesujące, czasami tak przerażające, niepokojące, ale również przyczynia się do tego, co ja widzę w kulturze. Na pewno muzyka, na pewno dobra literatura. Ja przez pewien okres czasu zajmowałem się liryką, lubiłem czytać Ratonia, Bursę, Wojaczka, ale także Poświatowską czy Stachurę, czy księdza Twardowskiego. Teraz mniej, ale kiedyś to był bardzo ważny element tego, co stanowiło o mojej wrażliwości. Moje miasto, moje miasto jest przepiękne, moje miasto jest dla mnie inspiracją. Cały czas dostrzegam różne elementy, które chcę pokazać i mam nadzieję, że niedługo będę niektóre rzeczy mógł zaprezentować szerszej publiczności. Moi najbliżsi, moi najbliżsi, bo tak naprawdę przynoszą codziennie mi wiele radości, wiele, wiele radości, która też przyczynia się do tego, że ja tworzę różnego rodzaju rzeczy, które chcę pokazać. I kiedy wracam do jednej z pierwszych moich wystaw, tak naprawdę chyba pierwszej, którą pokazywałem w Krakowie w klubie studenckim w Bakałarzu, tam było o drodze, o drzwiach, które otwieramy. Moja fotografia opowiadała, że kolejne drzwi często są tajemnicą. I tak naprawdę ta inspiracja, która się pojawia, często jest też taką tajemnicą. Również artyści inni, inne dziedziny sztuki, czyli malarstwo, grafika, to wszystko jest dla mnie ważne i jakby też kształtuje to, co dzisiaj robię. Dziękuję Państwu. Tak na koniec, w okresie pandemii ciężko jest robić to, co robiliśmy w czasie normalnym, ale ja wierzę, że za chwilę to się wszystko skończy i będziemy mogli się spotkać, my wszyscy, wszyscy mieszkańcy, wszyscy ludzie, którzy interesują się kulturą, w Galerii Fotografii Ratusz i w innych instytucjach kultury. Zapraszam.